Czasem słowa to za mało. Azja. Cykl programów. Od soboty czternastego września od czternastej w National Geographic Wild.
Leki z witaminą D mogą zawierać i to, i to, i to. Lek Ibuvit D trzy to kapsułka, witamina D trzy i olej z naturalnego krokoszu. I nic więcej, bo w Ibuvicie D trzy nic więcej nie trzeba. Lek Ibuvit D trzy, produkowany w unikalnym systemie Viqual Pro D, działa i profilaktycznie, i leczniczo, i możesz go stosować nawet przez cały rok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. Do niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Wiem, co myślisz. Kolejna zetka, rozpieszczona. W głowie zabawa, telefon w dłoniach. Pewnie gdybasz, starsza pani. Boi się na nowość, boi się zmian. Widzę, że widzisz, że widzę, jak patrzysz. A może spróbujmy się sobie przedstawić. Młodość, wiem, co to znaczy. Błysk wokół i świeżość. Dasz radę, zobaczysz. Szybko się uczę i chęć mam do pracy. Też parę pomysłów. Warto je sprawdzić. O L X. Praca z korzyścią dla wszystkich.
Hej, Ikea!
Hej, tu jestem. Potrzebujesz szafy? Znamy temat. Stworzymy projekt zdalnie i...
Dowieziemy!
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Wczoraj obiecałem, że dziś się czymś zajmę, ale czym?
Ogrzewaniem.
Bo w Castoramie grzejnik za sto dziewięćdziesiąt osiem, rury za złoty czterdzieści osiem, czy folia grzewcza za sto dziewięćdziesiąt osiem. A więcej okazji znajdziesz w gazetce, sklepach i na castorama kropka p l.
Kultura fizyczna. We własnej osobie. Może przerwa? Nigdy nie biorę zwolnienia z W F u. A w Play można wziąć dwanaście lat gratis na smartfony pięć G. Człowiek się ruszy z domu, od razu widać efekty. I o to chodzi. I o to biega.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też przejdź do Play i wybierz Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery pięć G z dwunastoma ratami gratis. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
A pan jak wspomina szkołę?
U, jak najrzadziej.
Czas na dzikie zmagania. Starcie na safari. Pierwsi zawodnicy: lew kontra bawoł. Czy to ryk zwycięstwa? Krokodyl kontra hipopotam. Mokra robota to ich specjalność. Kły kontra pazury. Gęsia skórka gwarantowana. Wszystkie chwyty dozwolone. Zabójcze safari. Premiera jutro o osiemnastej w National Geographic Wild.